Witam Państwa w Autokomisie Osowa. Dzisiaj mamy takiego potworka do sprzedania. Jeep Grand Cherokee wersja SRT, 468 koni. Auto w pięknym stanie. Bezwypadkowe. Sprowadzone, zarejestrowane. Wersja europejska, nie żadna Ameryka. Auto w maksymalnym wyposażeniu. Wchodzimy do środeczka. Mamy full LEDowe lampy, biksenony. Mamy polskie menu. Przebieg 182 tysiące kilometrów. Grzane fotele, grzana kierownica. No tu jest wszystko, co możliwe w tym samochodzie. Czarne sufity. Kamerka cofania. No tutaj nie ma co opowiadać o tym aucie, bo to SRT jest, to wiadomo, o co chodzi. Wszystkie radary, asystenty pasa. Z tyłu kanapy grzane, skóra z zamszem. Mamy grzane kanapy z tyłu. I jeszcze do tego elektryczną klapę mamy. I mamy instalację gazową, proszę Państwa, w tym aucie. Świeżutka, nowa założona. Także mniejsze koszta spalania. Zapraszamy do Autokomisu Osowa, Sopocka 19A. Możliwość pozostawienia swego auta w rozliczeniu. Sprzedajemy auto z pisemną gwarancją. Więcej zdjęć też na naszej stronie autokomisosowa.pl. Zapraszamy.